A co z nich zrobić można? Pokaż mi te rzeczy, z których strzały się robi.
Co jest? Ty włączam mesę i mi snapa odpala.
Krzemień. To muszę hodowlę tych kurczaków bić po prostu.
Odbieraj werten.
A co to? No to piasek są, to. Ja już nie wiem.
Ej, ty! Padam! Da fuck! Totem mnie uratował. No. Dobry totem.